To teraz bym zaproponował koleżeństwu, państwu po tamtej stronie i tu koledzy, to jest taki utwór, który bardzo lubimy grać. Muzyka Robert Janowski, ale słowa Jonasz Kofta. To były czasy lata 80. Kiedyś współpracowaliśmy razem, powstało nawet dzieło większe, które się nazywało Musical Kompot. Zosieńko, to dla ciebie, Zosiu, dobrze? Widzisz? Macham? Buźka. No to lecimy. O facetach. Żyją tacy faceci, że my przy nich jak dzieci. Znają życie i mają swój plan. Ech, wy ludzie, co żyć potraficie, jak cholernie zazdroszczę ja wam. W realności skorupie, całą resztę ma w dupie. Mówi taki, ja wiem, o co gram. Ech, wy ludzie, co żyć potraficie, jak cholernie zazdroszczę ja wam. Zgarnia wszystko pod siebie, czasem pójdzie na rewie, pełny luz, bo na wszystko go stać. Ech, wy ludzie, co żyć potraficie, mocno cwana rodziła was mać. Każdy z nich jest sam w sobie, podmiot, przedmiot i obiekt, wszystko skute solidną obręczą. Ech, wy ludzie, co żyć potraficie, za was inni się pocą i męczą. Come on!
By wam oddać co wasze, nie napluję wam w kaszę, zawiść swoją na chwilę ukrócę. Ech, wy ludzie, co żyć potraficie, gówno wiecie, co to jest życie, ale za to się znacie na sztuce. Poszło, tak, tam widzę w tych ostatnich rzędach, zawsze też lubiłem siedzieć w ostatnich rzędach, szczególnie jak szliśmy na wycieczkę do kina ze szkołą, z klasą. Wszyscy chcieli siedzieć w ostatnim rzędzie, jak i w autobusie na wycieczkach szkolnych, prawda? Pamiętamy. Boże, co tam się działo. Ale nie będę Państwu opowiadał, bo przecież macie te same doświadczenia. Teraz...